Jak radzić sobie ze spiralą różnego rodzaju rozważań? Cześć, witaj na Self Overflow. Dziś kolejne pytanie od naszych czytelników. Tym razem trochę dłuższe pytanie i pozwolę je sobie przeczytać całe, ponieważ myślę, że będzie to miało znaczenie dla odpowiedzi. Pytanie brzmi, często czytając książkę, oglądając film, czy czytając komentarze w internecie, wpadam w spiralę różnych filozoficznych rozważań. Na przykład jakaś postać w kinie powie jakiś żart, który przypomina mi jakiś artykuł, który czytałem i nad którym się chwilę zastanawiam. I w tym momencie znowu zaczynam go młócić w głowie, zamiast skupić się na seansie, a potem odchodzi od tego jakieś kolejne skojarzenie, w końcu zastanawianie, czy to normalne się tak zastanawiać i odpływam w to zamiast oglądać film. Albo gram w jakąś grę, zaczynam rozważać, czemu nie wypełniłem ostatnio zadań pobocznych, podczas gdy normalnie często je wypełniałem i tak mija trzydzieści minut, kiedy rozkminiam bez żadnego wniosku, dlaczego to się pojawiło. Pojawia się poczucie straconego czasu. Generalnie dużo takich natrętnych myśli, które domagają się uwagi, bo a nuż coś odkryję o sobie, jakąś prawdę o sobie podczas takiej rozkminy. Dłuższa wypowiedź, ale myślę, że jest warta do przytoczenia, bo to będzie miało znaczenie dla odpowiedzi. Po czym innym będzie kwestia normalnie przeskakujących myśli, a czym innym takie ciągi myślowe, które przyznam bardzo mocno kojarzą mi się tutaj ze stylem myślenia, który może być typowy dla A D D lub A D H D. A D D, Attention Deficit Disorder, A D H D, Attention Deficit and Hyperactivity Disorder, zaburzenia kontroli uwagi, w wypadku A D H D także z hiperaktywnością. A to jest sytuacja, kiedy wbrew takiemu popularnemu wyobrażeniu, że osoby z A D H D są po prostu rozkojarzone, to jest sytuacja, gdzie wbrew takiemu wyobrażeniu, że osoby z A D H D są po prostu rozkojarzone, tutaj mamy jeszcze tak naprawdę sytuację, gdzie czasami jest rozkojarzenie, a czasami jest hiperuwaga i takie hiperodpływanie uwagą w jakimś kierunku. I jeśli masz takie skłonności, przyjrzałbym się, co się dzieje z twoją uwagą w innych sytuacjach. Czy nie jest przypadkiem tak, że na przykład kiedy prowadzisz samochód, to uwaga ci gdzieś odpływa, albo odpływasz bardzo myślami, robiąc codzienne rzeczy. Jeśli to jest w miarę powtarzalny wzorzec, poddałbym się diagnozie na A D H D lub A D D. Niestety nie ma super dużo ekspertów w tej dziedzinie i niekiedy a psychologowie są tutaj niedouczeni. Spotkałem się z sytuacjami, kiedy osoby, z którymi rozmawiałem, narzekały mi na to, że trafiły na początku na psychologów, którzy potrafili na przykład twierdzić, że jak ktoś ma karierę albo udane związki, to nie ma opcji, żeby miał A D H D, co jest oczywiście bzdurą. To jest możliwe, tylko zwykle od takich osób wymaga więcej wysiłku i może prowadzić do większej ilości problemów, no bo jeśli zdarza ci się odpływać myślami, to na przykład mogą być sytuacje, gdzie w związku ktoś ci powiedział coś ważnego ze swojej perspektywy, a ty dwie godziny później albo dwa dni później pytasz o to ponownie i jest takie, ej, ale to było dla mnie tak ważne, a ty to zignorowałeś i dlaczego?
I jeśli masz tego rodzaju doświadczenia, to no, tym bardziej sugeruję, że warto sprawdzić taką diagnozę. Natomiast tu być może warto przejść jednego, dwóch, trzech ekspertów, bo jeśli traficie na kogoś niekompetentnego, to niestety no, jest tu ryzyko. Chciałbym móc łatwo polecić kogoś dobrego. Niestety te kilka osób, o których wiem, że są naprawdę dobre, zwykle mają kolejki na kilka miesięcy do przodu. Być może to jest dobry potencjał na specjalizację psychologiczną, żeby właśnie wyspecjalizować się konkretnie w pracy z A D D, A D H D jako takim punkcie odniesienia i możliwości zdiagnozowania takiego układu. Natomiast jeśli masz tego rodzaju myśli, no A D H D, A D D jest tutaj dla mnie pierwszym skojarzeniem, które może być przyczyną. Jeśli chcesz radzić sobie z tym, bo oczywiście na A D D najlepsza jest chemia, powiem z doświadczenia, natomiast ym, jeśli chcesz próbować radzić sobie przed ewentualną diagnozą albo nie chcesz próbować chemii z jakiegoś powodu, nie ma powodu moim zdaniem dobrego, ale okej, no, każdy decyduje samemu, to w tym wypadku to, co bym zaproponował, to konkretne ćwiczenia związane z uważnością, mindfulness, które pozwolą przynajmniej trochę złapać, ok, co się dzieje z moim torem myślenia. Przyznam, nie jestem fanem super mindfulness, uważam, że jest przereklamowane, ale konkretnie w kontekście śledzenia takich toków myślenia może być przydatne. Mindfulness, czyli po prostu medytacja uważności. To, co zrobili autorzy mindfulness, to wzięli klasyczne buddyjskie medytacje, wywalili wszystkie kulturowe skojarzenia, zostawili tylko sedno procedury związane z obserwacją swoich myśli. I to faktycznie może potencjalnie pomóc jako taki nawyk obserwacji myśli, gdzie możesz się zacząć łapać częściej nad tym, jak taka uwaga przeskakuje, jak przechodzi z punktu na punkt i to może być coś, co może spróbować pomóc w tej sytuacji. Natomiast pierwsza rzecz, którą bym zrobił, to zdecydowanie w tym wypadku diagnoza. I jeśli by się okazało, że poddasz się diagnozie, będzie zadowolony faktycznie z psychologa czy psycholożki, która prowadzi taką diagnozę i mimo wszystko nie będzie to potwierdzone, daj znać, przyjrzymy się dalej, co może być tutaj przyczyną, ale absolutnie pierwsza rzecz, o której myślę, to właśnie takie wyjaśnienie.
Na jakie pytania chcesz uzyskać odpowiedź? Self Overflow powstaje dla Ciebie i z Twoim współudziałem. Jeśli wiem, co Ciebie interesuje, jakie kwestie miękkie, jakie kompetencje miękkie Ciebie interesują, to jestem w stanie dopasować ten materiał pod Ciebie. W związku z czym proszę pytaj, pytaj w komentarzach do tego filmu, do innych filmów i im więcej pytań zadasz, tym większa szansa, że któreś z nich trafi na kolejny odcinek, na kolejny film i będziemy mieli okazję odpowiedzieć na to, co Cię interesuje. A przy okazji, jeśli chcesz, żeby ten kanał rósł, to zachęcam do tego, żeby lajkować, szerować, subskrybować. Udostępniajcie to jak najbardziej, jeśli możecie, bo to też zwiększa szanse na to, że pojawią się tutaj ciekawe pytania, które nawet by Wam nie przyszły do głowy, ale które mogą docenić inne osoby. Dzięki i do zobaczenia.